Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Właśnie została dodana nowa aktualizacja, czyli Doodle World część druga, co oznacza świetną okazję, aby zarobić trochę diamentów, którą na pewno wykorzystamy. W ostatnim odcinku, w którym zarabialiśmy diamenty, skończyliśmy na 19 bilionach, a aktualnie mamy 43, czyli zarobiliśmy od ostatniego odcinka 24 biliony. Zarobiliśmy je na sprzedaży właśnie od tych legend z karton, coinami, piątkami i je sprzedawaliśmy po 1 bilionie. Te legendy, które tutaj widzimy, są to legendy, które używaliśmy do zarabiania coinów, ale dzięki nowej aktualizacji wymieniliśmy je na mocniejsze. Mamy jeszcze tutaj kilka petów z coinami, piątkami, które również używaliśmy. Je również postaramy się w dzisiejszym odcinku sprzedać. Mamy również jeszcze z poprzedniej aktualizacji Doodle Monkey w wersji Dark Matter, które też sprzedamy, ponieważ zrobiliśmy Doodle Agony na Dark Matter, które aktualnie daje nam dużo, dużo więcej obrażeń. No i oczywiście po ostatnim openingu zostało nam sporo nowych legend Doodle Unicornów z coinami piątkami, które również sprzedamy. No i oczywiście dropnęliśmy kolejną legendę w wersji Shiny, którą albo zrobimy Dark Matter, albo sprzedamy. To jeszcze zobaczymy. No jakieś różne inne dziwne pety, kilka w wersji Shiny, które też postaramy się sprzedać. Nasz cel na dzisiaj to myślę, że jest 60 bilionów, może 70. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bez zbędnego gadania lecimy poszukać jakiejś fajnej, bogatej trading plazy. Ciekawe, czy uda się od razu za pierwszym razem trafić na jakąś ciekawą trading plazę. No dobra, już się ładuje, zobaczymy, co z tego będzie. Oj, coś długo idzie. Ciekawe, czy nam się załaduje. Oj, coś czuję, że będzie trzeba zresetować grę, bo się nam nie załaduje. Ale zaczekamy jeszcze chwilę, może się uda. No, coś długo mieli. O, chyba sukces. Chyba się załaduje. Jest. No ale niestety niezbyt bogata trading plaza, więc lecę coś innego poszukać i będziemy się widzieć, jak coś znajdę. Chwilę to zajęło, ale udało się właśnie taką trading plazę znaleźć. Jest kilka bogatszych od nas osób, więc może uda się coś sprzedać. No to lecimy poszukać wolnego miejsca. Już tutaj widzę, że są pobugowane. Teraz pytanie, czy uda się znaleźć jakieś wolne, niezbugowane miejsce. Bo jeżeli nie, no to totalna klapa i trzeba będzie inną poszukać, co może być bardzo ciężkie. Dobra, lecimy jeszcze z drugiej strony zobaczyć, bo tam są jeszcze miejsca do rozłożenia się, ale widzę już stąd, że może być ciężko i trzeba będzie znaleźć inną. No dobra, ja lecę poszukać innej trading plazy. Jak się gdzieś uda rozłożyć i będzie w miarę osób, to się zobaczymy. Zajęło to około 20 minut, ale w końcu udało nam się rozłożyć. Jest też kilka bogatych osób, więc myślę, że coś się sprzeda. Już kilka nawet petów zostało wrzucone. No dobra, finalnie wrzuciliśmy tyle petów. Większość to są Doodle Unicorny w wersji Dark Matter z coinami, oczywiście jakieś agony No i tutaj nasza wersja Shiny Legendy również została dodana. Zostawię to na godzinę, zobaczymy, czy coś się posprzedaje. No dobra, to widzimy się później. Witam Was, to już jest kolejny dzień. Niestety nagrania z wczoraj, część została uszkodzona, więc to dogrywam później. Tak widzimy, mamy 75 bilionów, więc sporo rzeczy sprzedaliśmy. Dodatkowo też mamy już 43 biliony karton coinów. Ale wracając do tego, co posprzedawaliśmy. Oczywiście Doodle Unicorny z karton coinami piątkami, tu jeszcze jedna sztuka się została. Je niestety nie sprzedawaliśmy po 2 biliony, tylko schodziły po 1,5, to i tak sporo. Dodatkowo te stare legendy z coinami piątkami również posprzedawaliśmy. Te w wersji Dark Matter sprzedawaliśmy po 500 milionów, te słabsze po 250. Wszystkie się sprzedały. Dodatkowo nasza Agoni, legenda w wersji Shiny również się sprzedała za tą cenę, którą wystawiliśmy. Więc tak naprawdę od ostatniego odcinka, gdzie mieliśmy 19 bilionów, a aktualnie mamy 75, zarobiliśmy 56 bilionów. W międzyczasie oczywiście były dwie aktualizacje, co jest najlepszą okazją do zarobku. Oczywiście moglibyśmy sprzedawać pety hardcore, ale no niestety tam jesteśmy trochę do tyłu. Kolejna aktualizacja w sobotę, co oznacza świetną okazję do kolejnego zarobku. W dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam on się spodobał. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!